Cześć wszystkim, z tej strony D4msan, witam Was na moim kanale i zapraszam do kolejnego odcinka z gry Populous The Beginning z serii No Shaman. Widzimy, że jesteśmy na drugiej planetce, bez szamana, bez szamanki, bez pola regeneracji i z czterema chopkami. Nie możemy mieć nowych czarów, ale już mamy rycerzy. Nam automatycznie zostało zatwierdzone przez przejście pierwszej planety, z którą się trochę trudziliśmy. Ale żeby nie przedłużać, rozbudujmy szybko naszych ludzi. Postaramy się szybko przejść tą planetę. Nikt tutaj się nie będzie obijać, każdy będzie coś robił. Widzimy u szamana przeciwnego standardowo nic się nie zmieniło, jest to samo. U nas jest lekka zmiana, ale czekamy na zakończenie budowy. Wszystkie osoby nudzące się muszą budować od razu. A tu wybudujemy naszą chatkę z rycerzami, dla rycerzy. Możemy gdzieś jeszcze rozbudować? Nie wiem, czy gdzieś by było miejsce. Nie wiem, czy jakbyśmy nie przesunęli tych domków bliżej, to tu by nie byłoby więcej miejsca.
Tak, widzimy, że już możemy mieć więcej ludzi niż mieliśmy na planecie pierwszej, no ale z racji ilości budynków to jest spowodowane. Nam ładowanie czarów nie jest potrzebne, bo to spowalnia tak naprawdę przyspieszacze różne, typu właśnie progres rodzenia. No ale jak jest naładowane na pełno, to też nic się nie dzieje z tym. Tutaj już paru ludzi się nudzi. Tak więc tak i tak nie mogę jeszcze wybudować. Muszę poczekać, aż wybuduje się chociaż jedna z tych chatek. I jednak się udało wybudować. Okay, i mamy 14 ludzi. Na atak na nich no nie wymagamy dużo, bo tak naprawdę 3 rycerzy jest tutaj. Nie wiem ilu w domkach. Tu jest czwarty. 4 rycerzy. Jakbym wysłał na nich armię wszystkich moich ludzi w tym momencie, to i tak by było nieźle. Przyspieszmy wycinanie drzew. No i oni błąd zrobili. A nie, jednak się przedostali. Ten totem. Mogę coś zrobić, ale dostałbym prawdopodobnie... Dostałbym się do tej wieży i miałbym więcej ludzi. Mógłbym w sumie od razu tak zrobić, bo będę miał tutaj pole do rozbudowy domków. Okej, wszyscy ci niech już od razu się szkolą. Ja w tym momencie nie jestem w stanie wybudować żadnego domku, chyba że tu na górze, ale się dostać tu na górę, oni muszą chyba pokrążyć to wszystko. Przez to będę automatycznie atakowany. Tak. To jest to samo, co było na podstawach. Tak czy tak będę sobie na spokojnie tu budował nowe domki. A 15 rycerzy jak wyślę, tak jak mówiłem, powinno starczyć. Idziemy kolejkę.
Wszystkie domki skierowane na północ, południe. Trudno określić. Nie wiem, gdzie zachodzi słońce. Jak mówiłem, 15 rycerzy zrobię. To kolejnych 5 wysłałem. Modlę się tylko dlatego, by pozbyć się, zrobić miejsce, pozbyć się samego totemu i zrobić miejsce. Dzięki temu będę mógł przynajmniej jeszcze jedną chatkę wbudować. Chociaż to nie będzie potrzebne, podejrzewam, ale w międzyczasie w oczekiwaniu właśnie na rycerza, który już mamy 15. Widzimy, nic nie możemy użyć, nie mamy żadnego moda typu, że jak jest w ostatniej planecie. Zresztą nie będę robił spoilerów, więc nie mogę atakować z góry. Dobrze, mając wszystkich 15 rycerzy, jeszcze tych dwóch, wyślę ich na atak i postaramy sobie to wygrać od razu. Mają trochę opory, widzę. Ale najpierw niech zaatakują. O, widzimy, że już są ostrzegani. Powinniśmy to wygrać bez problemu. Będziemy niszczyć po kolei budynki, bo często jest tak, że zostawiając o właśnie takie ruiny, to od razu idą jakieś chłopki i naprawiają, co powoduje później, że omijamy ich, naprawiają inny domek i nagle rodzą się nie wiadomo skąd. No okej, zostawmy ich na pastwę losu, wybudujmy sobie tutaj kolejny domek. Widzimy, że na razie nie straciliśmy nikogo. Atakujemy kolejny domek. No, nie straciliśmy nikogo, a oni już nie mają dwóch rycerzy, czy tam trzech. Nie pamiętam, ilu ich tu jest. Tutaj też nie widzę żadnego rycerza.
Niszczymy sobie po kolei. Tutaj nie zdążą nam na pewno wybudować nic. Boję się tylko, że szaman użyje czaru, który wepchnie wszystkich rycerzy, ale to nic nie szkodzi, bo z nowych ludzi wyszkolimy następnych. Widzimy, że idzie atak. Od razu zdecydowanie iść. I to było dosyć szybkie. Jest szarańcza. Jednak widać, że coś było używane. Powinniśmy mimo wszystko to wygrać, bo wszyscy nasi rycerze... Jeden zginął dopiero. Dwóch. Dwóch rycerzy, trzeci właśnie wpadł do wody. Więc trochę zaryzykuję wchodząc wszystkimi, dlatego powysyłam ich po dwóch na spokojnie. Kolejnych dwóch. Kolejnych dwóch. Wolę mieć pewność, że przetrwają. Ale szaman powinien zginąć szybko i planeta kompletna. Jednak zdążył wybudować domy. Jedna walka przegrana. To prawdopodobnie po użyciu szarańczy. Jakiś rycerz, kontrarycerz byłby osłabiony. Potrzebowaliśmy 10 minutek, więc nie tak źle. Dobrze. W kolejnym odcinku będzie trzecia planeta i tam prawdopodobnie, z tego co pamiętam, już jest kryzys wiary, czyli będziemy potrzebować kaznodziei, a nie z racji, że nie mamy szamanki, nie zdobędziemy budynku, więc będziemy musieli liczyć na łut szczęścia i pokonać go z jego zagapienia się, czyli go zabić po prostu. Jak nie, to będziemy szukać innego sposobu. Także ja już nie przedłużając kończę. Dziękuję bardzo za uwagę. Zostawiajcie subskrypcje, lajki, jakieś komentarze i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Cześć.